Trzy, dwa, jeden, zero, start!
Dzisiaj mamy inny świat, inną młodzież. Potrzebujemy pokazywać im żywy patriotyzm. Trzeba z nimi to inaczej zorganizować. Historia Kaszub splatała się czasami tak dziwnie z historią Polski. Jak ktoś zna historię tego regionu, to wie, że trzeba było dużo wysiłku, żeby Kaszubi mogli czuć się Polakami i być przy Polsce. I to, że łączymy tą historię Kaszub i historię Wielkiej Ojczyzny, to podkreśla to, że jesteśmy jednym dużym narodem, który musi być zawsze ze sobą razem.
Piesniô, chtërna wãdrowa pò swiece, jaż w kùńcu w 19. stalatim przëszła na Kaszëbë i baro chãtno do dzysdnia spiéwónô.
Do tej piosenki nie musimy mieć pamięci, bo mamy ściągę. I to jest bardzo fajne. Ja jej na pamięć nie znam, a śpiewam ją już 30 lat.
Jak to pòżenic terôzka z niepòdległoscą Pòlsczi? Kò dzãka taczim piesnióm kaszëbsczim më, Kaszëbi, tuwò przez ten czas zabòrów òstelë na ti zemi, na tim najim môlim swiece. I më mòglë pò rozbiorach w 1920 rokù przińc razã z Pòlską nad to mòrze.
Chcemy pokazać i przypomnieć, że my tu w naszej lokalnej ojczyźnie czujemy się bardzo dobrze, jesteśmy bardzo ważną częścią tej dużej ojczyzny. Więc dzisiaj kaszubskie nuty, to, co właściwie każdy Kaszëba zna, mało tego, goście przyjeżdżający do nas najczęściej rozpoznają. I obok biało-czerwonych flag powiewały dzisiaj czarno-złote na znak tej przynależności. Puck jest najstarszym miastem Kaszub Północnych. Ma w tym roku swoje 675-lecie, więc na naszym rynku wybrzmiało to, co powinno być wybrzmiewane właściwie przez cały ten czas. Podkreślamy swoją tożsamość, identyfikujemy się oczywiście z naszą Rzeczpospolitą i to jest wspaniałe połączenie.
Koniec! Brawa dla was! Brawa dla Romana. Dziękujemy wam bardzo za pomoc. Fantastyczna robota.
1113. Brawo dla was, brawo dla nas!